To dobrze się przyznać, że jesteś spoko.
Ale no oni sobie... Kurwa, jakie wejście! Eee, vamos! Vamos, czekolad! Vamos! Czekolady! Vamos! Viva la Barca! Witam. Tak pospałam. Dzisiaj na test, dzisiaj będziemy robić test na streamie, no. A o, patrz był! O Boże! O Boże! Nie! Nie! Co ja widzę? O matko! Nie wierzę w to! Kur... Bubsak jest Kha'Zix! Co jest, kurwa? Co jest? Jezus, nie mogę! Oszuści są do bani, a spotkanie z nim w grze jest powszechnie określane przez naukowców jako jednogwiazdkowe doświadczenie. Chociaż satysfakcjonujący jest widok banowania oszustów, gra przeciwko nim można postać niewinnego gracza za porażkę w historii meczów i jest takie po rozgrywce. Zwrócimy L P? Kurwa, co? Ja, a ja w ogóle to kiedyś, ostatnio tak pomyślałem, ile lat ja czekałem na to, żeby remake'a dodali. Kurwa, kiedyś remake'a nie było. I jak miałeś awkę, to po prostu było G G. Okej. Whatever. I tyle, a. Serio? Whatever. dwadzieścia procent A D scalingu to whatever. No to jest whatever raczej. Szczuras w ogóle oszalał, Szczuras sobie pisze człowieku, że suchar jest pedofilem. I wypisuje, na, i patrz, patrz, co stało w ogóle z Szczurasem, patrz. Paramaxy ustawił człowieku na, ustawił se na profilowe coś takiego. Fundacja E C P U Polska, łowcy pedofili i, i napisał rozkminka na wieczór. Czy jeśli Marcin xayoo Majkut jest nazwany pedofilem, to jego prawa ręka mokry suchar, który chciał być jak on i wypisywał do piętnastolatki, że samą desce powinien być nazwany wannabe pedofilem. To jest pojebane, że Szczuras próbuje przybić komuś kurwa majty, nie? To są mocne oskarżenia, mocne oskarżenia.
Jak ja rozmawiałem z panią z Twitcha, bo miałem tą gadkę, i ja jej mówiłem, ona się mnie spytała, jak mi może przekonać, żebym nie streamował w ogóle na Kicku, tylko, tylko na Twitchu, żebym streamował. Ja jej zacząłem gadać po prostu o zarobkach, że zarobiłem w styczniu na przykład z Kika dwadzieścia pięć koła dolarów, a z Twitcha siedemset. No i ona mi powiedziała tak, ale może jakbyś streamował tylko na Twitchu i byś zachęcał ludzi do subowania, to może chętniej by cię subowali i miałbyś więcej subów i byś więcej zarobił, bo może ludzie nie chcą subować, jak streamujesz tak dużo na Kicku też. No myślałem, że oszaleję i się przewrócę.
No to u mniejszych streamerów nadal bida.
Może pokaż, pokaż, mamy, pokażesz trika, stary.
Mamy Nie, nie, musi,
Nie, no ale jazda. Ale jazda. Ale jazda.
To musi być...
Powrót xayoo Industries.
Nie, to już
Wiem, o co chodzi. Będzie, Holak się będzie rozp***ał na Majkuta zaraz. Ja to dupcę.
Gdy trwa sam środek dramy z legendą, to Bąbel odpala transmisję, na której jest Holak. Potężny masny włodarz, który zawsze lubił Marcina, występował na bitej i tak dalej. Zaraz po aferze robi ekipowy live'ik z osobą, która była członkiem X I i k***sko nienawidzi legendy. Ponadto w necie Holaka nie było z dwa lata z haczykiem i nagle tak opowraca pod skrzydłami Boxdela.
Co na to Maniek?
Czy Bombelos to wszystko zaplanował? Czy może dopiero jak wyszła drama, to zaprosił Holaka, żeby wzbudzić kontrowersje i wyciągnąć ekstra brudy? A może będą oskarżenia i brudy na innych?
Że se-, no serio, bo mi się załamie całe dzieciństwo.
<laughs>
Serio mam nadzieję, że suchar też nie jest taki sam, nie? Że nie chciał być taki jak Majkut i nie miał osiemnastu, bo załamie mi się całe dzieciństwo. Naprawdę go oglądałem od kiedy
Jakiej wersji by nie wymyślali detektywi z internetu, to pokazuje nam to w pełni prawdziwe oblicze masnego Bena.
Odpierdala mi od śledzi? Ale o co chodzi? Insane, masz taką publikę z tak audio i kamery, masz to wyjebane. A co jest nie tak z moim audio? Helikopter co chwila, to kwestia komputera, coś jest z komputerem. Ja musiałbym Franka poprosić, żeby mi tu przyszedł któregoś dnia i mi wyczyścił komputer. Ja nie umiem, Franku, kurwa, nie będę, nie będę tutaj zgrywał i pastę wymienił. Odpłatnie, nie? Odpłatnie, ale ja tego nie potrafię. Ile płacę? W piwie. W piwie albo na przykład w, na jedzenie możemy pójść. Osta tak w ogóle w całym mieszkaniu, człowieku, bo z zupka, w sensie w, w tym, bo mamy, jest taka koreańska restauracja, Yogi Gogi się nazywa. No i mają naprawdę pyszne, pyszne jedzenie, ale y, dają do każdego jedzenia przystawki. No i tą przystawką jest y, zupka miso. I stary, ta zupka miso wybuchła mi, kur... No tak cuchnie takimi żygami. No bo ja nie, nie trzymałem jej, no trzymałem ją, nie wiem, z tydzień leżała, nie? I mi normalnie p***ła. To już druga, drugi raz taka sytuacja ma miejsce, drugi raz. Już to miało miejsce, ta, taki incydent. Wczoraj sprzątałem pokój, nie wiem czy widzicie, ale widać, że czyście jest. Czaisz, że mój co? Że coś tam, z, wy, jeszcze raz tą o, o motocyklowym wypadku bym zobaczył. Proszę. No mojego kumpla tatę to yy, normalnie na pół auto przycięło. Ale to chyba szedł, to, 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 że szedł na je... środkiem drogi. O kur... Dobra, nie, to, to jakaś dziwna gierka, co jest? A on nie trafił bandażem? On nie trafił bandażem? Ja nie lubię tych chickenów od koreańskich, nie lubię tego. Tak mi to nie smakowało w tej Korei. A xayoo mówi tak, chicken, chicken, <laughs> chodź na chickena, ten chicken to było takie gówno, k***a. Nie bijmy się, co on k***a, jakiegoś bandaża w, w Syndrze, człowiek to nikt nie sfoluje. Ten Amumu jest jakiś tego typu. G G. Jaki, czy, jaki on bandaży szuka, co jest? I to już któraś taka sytuacja. Ale to, że człowieku Ender zrobił dwa dziesięć, jeden na jeden na Cassiopei na, na Fiorę, to ja naprawdę gratuluję mózgu. O, Ender się odmutował. A, wy, wyszedł z gry. Elo hell. Możemy zrobić dół jak chcesz. Jestem ciekaw, ja jestem ciekaw, co Ender powie. Rozumiesz? One Trick Pony Cassiopei dostał w pierdol od człowieku od Fiory jeden na jeden. I wszystkie pingo dookoła. Skur... Tak nienawidzę takich ludzi, nie trawię takich. Skur... Za długie są te włosy, mi się wydaje. Już powinien się skrócić, pójść do fryzjera. Mnie zablokował. Yo, Ender! You have to know that you're completely ill. Cassiopeia one trick pony without any future, without any past. You're just, you're useless being. Are, uh, is, co? Sin against God. Pozdro. Tak nie trochę tak, on sprzedał jeden na jeden, p***ł gierę jeden na jeden. W, nie, w niegrywalnym meczu dla Fiory. I wszystkich pingo dookoła. Chuj z tym, że są tych, że człowieku trickpony, że jest k***a stuce, tak k***a, gorzej niż siostra człowieku stepująca w pralce. No jak to jest, że taki obrzydliwy k***a nerd z tłustymi włosami wysyła mojego Instagrama? Jak to jest możliwe? Ktoś ci to wytłumaczy, kurwa? Dlaczego taka paskudna k***a mi wysyła mojego Instagrama?
Elo.
Siema. Czemu takie paskudne k***a wysyła mojego Instagrama?
Zasłoń mapę, zasłoń mapę.
Czemu?
Palwny.
Nie będzie go stało, Ever to mój ziomek.
Mój też. Ja mnie go z tobą.
No.
Ty ja.
Ale kur... Ale kurwa. W takim razie.
Podobno.
Ja mu się wbiłem na Twitterze. Tak. Wiesz co było zajebiste, stary? Jeden k***a, prosty trik na wyeliminowanie snajperów. Włączasz opcję, która pok nie, poka y, tak jakby nie pokazuje swojego niku dla enemy. I tyle. I k***a, siema. Dla teammateów pokazujesz, dla enemy nie. I, i już i koniec, koniec snajpowania.
Solo bolo?
Zobacz na streamie, no ale dobra, no to stary kur... będzie chciał wstawić wszystkie streamy na świecie. Wtedy O P G i inne tego typu stronki, nie, no, moim zdaniem one nie powinny działać jak coś. I mod strony typu O P G nie powinny działać. Bo jak ja wchodzę do gierki człowieku na autofilu, mnie ludzie wyzwają, że zdodżowałem, bo jest na autofile, to mnie po... Jak ja mam większe elo na, niż oni na tych swoich rolach.
Dobra, bez bota gramy tą gierkę chyba już.
Czemu?
To przecież otroluję. <laughs> O, ja sami pompun. On po kanona wejdzie.
O, ja sami pumpu.
Nie ma flesza.
No should be dead, no.
She should be, yes.
O Yasumi.
Not worth.
A Oyasumi to nie jest, to nie jest dobrano?
Noob get it.
Coś takiego?
A czemu już Fortnite'a nie grasz?
Ja w Fortnite'a?
No.
Ja współpracę miałem z Fortnite'em tylko. Oj, w jego tam...
Na topie, na topie. No ciekawe skąd akurat wiedział, nie? Ja mówi...
Straszny underlevel jest w jego, co jest?
Mówiłeś, że lubisz tę gierkę.
Na nie płacą.
<laughs> Okej.
Ja grałem sobie w drzewka w Fort...
Okay. Boż.
W drzewka grałem sobie w Fortnite, ale tak to nie grałem jakoś tych. Ja, ja strasznie szczęki jestem, nie?
No upałeś z drzewa.
No zajebisto było, to było zajebiste akurat.
W ogóle Los Ratones wczoraj doszło, doszło do mnie, że oni są podobnie tak jak my. W sensie no, jak my kiedyś. Już tak nie będzie. Jak przegrywają, jak, jak wygrywają, to jest wszystko.
Że co? To nic, nie, nic nie mówią. Tak, jak, jak przegrywają, nic nie mówią. Nic.
To jest efekt tego, że za dużo wygrywali po prostu.
Cisza. Tak, tak.
I za mało mieli praktisu, no, no.
Na przegrywanie, no.
Tak.
Znaczy teraz jak swapów nie ma, to oni są gorsi, bo oni teraz zaczęli strasznie dużo w***ać, wiesz?
A Baus takiego gapa dostał na tego Maintera.
Ale y, drafty były ch**owe moim zdaniem. Moim zdaniem dra drafty teraz są tak ważne w tym Fearlessie.
No.
I łatwo jest przyintować. Akurat serio zagrali słabo, nie? Słabo zagrali Jaca i Ulajt.
A ten dżungler jest do... wy- Ja przysięgam, jakby mieli normalnego dżunglera, to by nas trzy zero robili.
Zuba Zubakiem myślisz?
Jakby wyjebali tego noba, no, że jest tak chujowy.
O ku... sorry, Berserkirelia, my bad.
Spoko, spoko, to będzie worth, to będzie worth.
Serio? I ten Zubak i nie jest jakiś najlepszy, ale to nie on wczoraj trollował te gierki.
Pila machem?
No. O!
Oj, szpila machen!
Wkręca się, wkręca się.
No także moim zdaniem to nie był problem Zubaka wczoraj. No nie, nie słuchaj tego, bo stary, wyobraź sobie, że tak to z, z tym Ksajem to był taki skandal ogólnopolski i za granicą raczej mało poszło. Wyobraź sobie, człowieku, że gramy E M E A Masters i nagle coś takiego się okazuje. Przecież to jest chyba...
Ej, a jakby to było? Jakby oni by go zbanowali, byśmy grali z Randombrucem na topie i on na midzie?
W te, no w te...
Albo z Massu i ona...
Nie, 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 wtedy to już w ogóle jest tragedia.
A z...
Wtedy byłaby taka kaszana, stary. Gdzieś, że Szczuras pomówił, pomówił tego, suchara o pedofilię, to jest dopiero popierdolone.
<laughs> Szczuras, on się zamienia teraz w twitchowego Sherlocka Holmesa?
Nie, w twitchowego szalonego reportera chyba bardziej.
<laughs> Na Twitterze co opis ustawił.
A jak ja by sobie ustawił na Twitterze?
No to za... Nie, mnie osobiście bawi. Może...
Wolontariusz E C P U Polska, oczy się otworzą, kiedy się mnie się zamkną, nie zamierzam popełnić samobójstwa, nie zamknięcie mi mordy.
Chodzą na mnie. Pasjo?
Ciężko, aczkolwiek.
Aha.
Dozwać ten team. No, puściłem W k***a w chłopków. Jak, jak ja zbejtowałem drużynę, wpuszczając W na chłopka?
Nie, Kazik to musi być jakoś ahead w gierce, czy nie, żeby kierował. Tak, żeby robić carry, kierować, kieruje.
O, o, ja sumie do zajęcia, bo będą jaja.
Ej, ale najgorsze jest to, że gra przed może grać dobrze, przez... Bo ja na przykład podobnie ty, mia... ty miałeś, nie? Powiem to tak szczerze.
No.
Zatem zagrasz jedną serię gorzej, grasz cały dobry sezon, potem zagrasz jedną serię gorzej i jest od razu hejt, nie? Na ciebie, żeby ci... Tak, każdy gracz tak ma. To jest najgorsze. Możesz grać cały dobry sezon, potem jedną serię zagrasz gorzej i od razu jest wiebcie go.
No, nie, no tak, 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 rozumiem, o co ci chodzi, no tak.
Piłkarze tak mają, że na przykład grają cały sezon dobrze, potem po jednym meczu.
Na, na pe-, no to na pewno tak jest, na pewno tak jest. Może cały sezon dobrze, na przykład zaraz tam w fazie pucharowej już k***a, no to sto procent tak jest. Anivia na topie.
Boże, ale cringe.
A, a, zro-, a zrobił ci tego walla, czy nie? Trik z wallem.
Nie.
No to jest coś takiego, że wallujesz tego miniony tą Anivią, zajebiste to jest, stary.
To jest zakazane w proplayu.
Serio?
No, bo to Zeus piknął Anivię topa i na swapie. No i zrobił tak, że miniony najbił od podwieży, nie mógł se farmić, a to był w pi... zbanowali. No serio, no to myślę, że troluje. I z, no, że blokować miniony level jeden tutaj.
Zabro-, zabronili robić to Anivią? Dlaczego niby ku-? No, ja...
No bo jak jest, jak był słab, Zeus piknął Anivię i tak zrobił i no, siedział pod wieżą i sfarmił wszystko, nie? To miał czwarty level do pierwszego na topie był w jakimś tam meczu w L C K. A była jakaś taka podobna sytuacja w grze? Co zakazali czegoś robić?
No swapów na przykład. Oni to po prostu, oni po prostu zakazują.
Nie.
Tak, oni zakazują. To nie jest tak, że oni to...
Ale nie, oni to z gry wyłączyli, a Anivia to jest po prostu ban za robienie tego, jak to robisz. Jak pikujesz Anivię w competitive i blokujesz minion tak level jeden, to dostajesz ban, to ten no. Penalty i lose chyba.
No ale, ale czemu?
<laughs> No, mechanika w grze.
No właśnie nie, dla mnie to jest five head, five head play. To jest jakby zabronili ci przykład flashować kurwa level jeden.
Żeby się nic nie o***ało tutaj, nie?
No, no. Chcesz ją?
Da, weź weź to, don't care.
No, biorę ją.
Jak dżungla przychodzi na topa, to ja jestem fajny, bierz wszystkie kile, nie? Don't care. Za przyjście na topa jest nagroda zawsze. Krzychu chodziliśmy do podstawówki razem. Niesamowite. Jak dziewięćset innych osób. Wow.
No i tak, schy-, ale schyciłeś ziomka. On podniecony, bo ten...
Nie, nie schwyciłem.
No to spropsowałeś.
<clears throat> Chodzi o to, że to nie jest rare. W podstawówce było prawie tysiąc osób.
R K Serafim, nie?
Ale wjazd.
Na tym first stage tak robili, że oni to, to R K z Karnata kosy rzucali. Totalnie. Pierwszy target.
Tia.
No ale to nie gra dobrze.
Realnie bossy. Jak je- ktoś jest jakiegoś pochodzenia i dodajesz je przy tym, to jest ksenofobia, czy nie?
No.
No.
Nie. No jak? K***a, nie może być Polak? Bo to ksenofobia? Nie no, fuck, tak jakby.
Jakbyś nie był z Polski, jak ktoś, kto nie wiem, Hiszpan, jakby Ukraińc cię powiedział.
No to jest, no to jestem je... Polakiem. I, je, ale to, dla mnie to jest tak, jak powiedział jebany ch...
<laughs>
Dla mnie to jest to samo.
Nie. A dlaczego czemu zamiast chuj to jest co innego niż jakby argument, a nie, że ktoś jest z jakiegoś kraju?
No jak, kur... Ale, ale, ale on, ale ja jest, ale to jest fakt, ja jestem Polakiem, kurwa. Ja jestem, on nie kłamie, jestem Polakiem. No je Polak, no bo jestem Polakiem, kurwa, i jestem jebany.
No to dobrze się przyznać, że jesteś je... spoko.
Ale pierdolę, oni sobie kurwa, jakie wejście!
<laughs> Jakie wejście, chłop. Ej, bez kitu, co, czemu ona jest nietykalna?
No tak nie było, to teraz nowe jest. Co wy? Taki joke. No i widzicie, właśnie to jest to, oni tak robili na tym first standzie. Chłop wjeżdżał, kur...
Kampili topa? Nice! To będziemy kampić topa w K M F.
Chłop, nie, nie, chłop, chłop wjeżdżał z karnerem i od razu R K, kur...
Aha.
Od razu. I on nie czekał, kur... Jakiś tam ten. Wjeżdżał R K i siema.
A Aftershock lepszy od Graspa?
Właśnie nie wiem, czterysta siedemnaście tu trzy, miał osiemset H P z itemów. Kierujesz pojazdem silnikowym, czy znak zabrania ci wyprzedzania pojazdów silnikowych jednośladowych? Ja jestem dwuśladowym, nie? Czterośladowym jestem? Nie zabrania, okej. Czy ty coś masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie prawym pasem ruchu? Tak, bo to sygnalizacja świetlna. Czy w tej sytuacji możesz kontynuować jazdę? Nie. Czy w tej sytuacji powinieneś oddalić się od prawej krawędzi jezdni? No ja bym tak zrobił, nie? Czy w tej sytuacji znak informują, znak informuje cię o końcu pasa ruchu po prawej stronie jezdni? Nie, po lewej się kończy. Czy widoczny przy tej sytuacji znak ostrzega o mogącym występować na drodze ochronionej jezdni lub gołędzi? Tak jest. Czy jadąc za, za, za tak oznakowanym pojazdem, masz, tak, bo to jest L K. Czy w tej sytuacji migające światło zielone zabrania ci wjazdu za sygnalizator? Nie. Czy w tej sytuacji wyprzedzanie rowerzysty za zachowany odstęp około pół metra jest zabronione? I to jest dobre pytanie. Czy gdy jest linia przerywana, czy wyprzedzanie rowerzysty jest zabronione? Bo na pewno nie możesz zabranić, nie możesz na pewno wyprzedzać auta, ale czy możesz wyprzedzać rowerzystę? Nie! Tak, dobrze mówicie, do, dobrze mówicie, dobrze mówicie. Rowerzysty jest metr. Rowerzysty jest odstęp metr. Dobrze mówicie, dobrze mówicie, no. To jest autostrada, nie? To jest znak autostrady. Który z wymienionych elementów drogi powinieneś obserwować podczas jazdy autostradą? Tylko swój... Yy...
Uff, ledwo, ledwo. To jest droga ekspresowa i tu jest maksymalnie z tego co tam sto dwadzieścia? Dobrze mówię, tu jest sto dwadzieścia? Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazać na żądanie uprawnionego organu na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdu, który jest zarejestrowany za granicą? Dokument potwierdzający zawarcie umowy bez, be, ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków. Poje... To są takie z pytania jak coś. Ej, ale kur... I te chłopy... Te chłopy, co wyzywają tych Jack Trollów, oni nawet mnie nie obserwują. I słuchaj tego, patrz, jest komentarz taki. Prawda jest taka, że zagraliście mega ch**. Jedną drużynę z Polski, która mogła ugrać na tym turnieju, a, a jedyna drużyna z Polski, która mogła ugrać na tym turnieju, dostała dwa reverse sweepy w playoffach. I chłop nawet nie obserwuje, k***a. Ej, ale czuć taki, ten komentarz po hiszpańsku jest taki żywszy, nie?
Mil El Barça todavía.
Nie masz takiego wrażenia? Po, po, po polsku też by się tak pewnie dało, ale po polsku by się stali cringe.
Control del mapa. Ok. Un objetivo más le daría la mejora de las botas a Geekay.
A w tym hiszpańskim czuć emocje.
Que estaría bien posicionado para ir escalando, ¿eh? Tiene que apretar ahora el conjunto blaugrana, pero sabemos que es importante los puntos sobre definición eh, clave.
Nie wziął ciuchci. No polski język jest taki, no. Kurde, wszyscy merce mają po prawej, nie?
Sería que tiene que quemar Titanic que por lo porque entraba con muy mala baba White.
W sensie po lewej. Pa, cztery merce. Dzień dobry.
Las
Kocham cię.
White.
What?
agresivo, pero se está comiendo todas las habilidades del Ezreal. Tira, le puede matar, le flashea el cohete que no impacta que sobrevive, pero ha pillado al Ramir.
A, co jest? Ej, ja nie spodziewałem się, że Korki tak mówi.
Tiger, el que sea el protagonista, le van a stunear. Está llegando Checo, la que está llegando White.
Ej, vamos!
¡Qué buen puñetazo! ¡Le acaban de fastidiar la piña!
Vamos, czekolad!
Y el Chocolates, que ya está en racha de asesinatos.
Vamos! Chocolate! Vamos! Viva la Barca!
Tercer, y ahora sí, que tiene full.
Lanzamiento, simplemente seguir a su presa. Weiner ahora que se ha sacado un buen trade, es acompañable, pero aún así, fíjate lo que pega Jax.
O, ej, ej, solo bolo! Ej, ej, ej. El chocolate es un coloso?
Que va a seguir creciendo. Es verdad que a largo plazo Jax luego.
Ya. Bueno, bueno chocolate!
El hiper que tenía se va a llevar el azul de la Tiger.
Viva la chocolate! Me llamo Artur.
La jugada sobrevuela, tiene que agotar su talismán, parece que se salvan los compañeros, consiguen
Me llamo Artur. Eh, noche. Noche.
Le lanza la Sejuani, la W por parte del Rakan para hacer tiempo y Dicap, que se quedaba totalmente vendido, lo han jugado con mucha paciencia y la primera torreta de la partida se la llevó finalmente el Barça, pero la mejora de las botas que ya había caído en manos de Geekay.
Jest! Turek partida czekolad! Vamos, czekolad! Abym se znowu pojechał na Teneryfę.
Y que está muy cerca de
Jak tam było pięknie, nie?
Se está pegando con Dicap, manos.
Wstawałeś se rano, szedłeś na eleganckie śniadanie.
Jugar, no se lo va a poder llevar.
Wszystko było, nawet była...
¡El Ramiro Golazo!
Yeah! Śniadanie było zajebiste, była nawet
Es verdad que
Modo serio activado, eh, por parte del Barça.
babka sprzedała, co ci robi jakieś, wiesz, omlety, pancake'i, no wszystko było, nie?
Está teniendo una buena partida. Acaba muriendo y el Ramir que va a correr el mismo destino.
Ale mega dużo Anglików było w ogóle, bo Tener na Teneryfę, na Teneryfę z Anglii to stary la, samolot latał co godzinę, co dwie i kosztowały, nie wiem, stary sto euro za bilet.
¡Qué flashe! ¡Qué besito de Chepa!
Ja, na, ja na, za nasz bilet kur... Ryanairem zapłaciłem chyba dwa tysiące. Ja to widzę, Trymbi, że ty za rok wracasz, po zmroku się nie
una línea lateral fuerte para que
No, no, es para el parece.
wychodzi, kobiety piękne.
Tiger que se va a encargar del dragón, sería el segundo para el Barça y lo estamos viendo.
Wracasz, Adrian, nie? Ja Maćka sprzedaję do Leca.
Tiger segundo en daño hecho en la partida con una vez.
Ty już mówisz tak, wygrywasz Worlds z tej Brazylii, mówisz, ja już osiągnąłem wszystko.
¡Qué locura! Checo lo creí, quince mil de daño con la B Tiger.
Wszystko oprócz wygrania polskiej ligi z moim najlepszym kumplem Arturem, nie?
cinco uno seis. Empezó, lo habíamos dicho, muy pacífico, ¿no? El pathing.
I wtedy je wjeżdżamy.
Tenemos a Tiger va a nivel seis, Aquí me toca a mí, voy a hacer yo.
Wje, wjeżdżałem do Rift Legends, kur...
To jedziemy!
Benelux w playoffach!
Historia.
Chłopie, nie wiem czy kiedy, nie wiem czy kiedy, kiedykolwiek Benelux wyszedł.
Tak. Zenit z Shibim w lesie robią top osiem.
Chyba ani razu.
Tu zwycięska grupa jeden Wielkie brawa naprawdę, bo yy,
Brawo, Zenit Esports! Shibi, chodź na wywiad! Ma ktoś kontakt dla Shib do Shibiego? Ty go nie znasz?
no Irelia bez botka to
No, ja właśnie nie wiem.
To w ogóle, co to za gra, no?
Bo ja wchodziłem, założyłem, że Marcin mnie zawsze lubił.
tak dziewczyna.
Albo lubiał się mówi? Nie wiem.
Ramil klasycznie bardzo szybkie
A teraz dochodzę do wniosku, że nie
No, dwa
czyszczenie.
wiem. Ja o niczym nie wiem z jego życia.
pięćdziesiąt już. Już mamy wszystko, można wycofać się z bazy.
Ale może z drugiej strony, a po co ja miałem o tym wiedzieć? W sumie, ja człowieku byłem jak Harry Potter, on jak Dumbledore.
Giu też znajduje się swoim skokiem. Zdać sobie sprawę z tego, w którym miejscu
Serio. Wyszedł film Konopa i ja byłem jak Harry Potter. Ja byłem tak, tak clueless.
Jakiś
Nic nie wiedziałem.
tak w momencie próba zagrania na górnej alejce, zaraz tu się Ivern pojawi, tylko właśnie czy Boda wytrzyma, no bo
O!
Solo Bolo!
jest tylko wielkim Gnarkiem. Ale zagranie jest Barcelony też na dolnej alejce, Tiger punktów zdrowia.
Jeb! Motywacja do walki! Jakby wróg za zapieli. Solo kill na topie nagle. Tu, tu, ru. Ash, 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 dive!
No właśnie, Tiger uwięziony pod wieżą, zaraz będzie do...
Dive machen! Go korposzczura, ja cały będę twój, bo kocham cię w chuj.
Tiger obstawiam, że to wszystko będzie po prostu otwierał. Tak jest i to jest prosta nurkowanie, jeszcze błysk, żeby z tego wszystkiego wyjść.
Miłość łobuza, komu trzeba nabije buza.
No i elegancko, Barcelona na topie.
Botlane zajebisty Barcelona chyba taki średni, szczerze.
Woda, Jäger powinien znaleźć wystarczająco
Czy możesz uznać oficjalnie, że od, że od kilku lat Wulat nie jest najlepszym możliwym polskim A D carry i ludzie żyją ciągle jakimiś dawnymi latami czasów jego świetności, jakby nie było nikogo lepszego? Oczywiście, że tak. Ale to znaczy, że Wulat jest zły. Ale imo są lepsi. Jest Zamulek, Piwek, no właśnie nie wiem czy Odi. No na razie Odi tego jeszcze nie udowodni za bardzo. No bo nie, nie było okazji. Harp, Harpun, no i mu Harpun. Może nawet i Loten. Tamten jeszcze się zaczął?
z Irelią, ona ostatecznie tutaj nie pada, obrażeń wystarcza w Barcelonę.
Oj, dupa.
Jeszcze woda od flanki wchodzi, próbuje jakkolwiek Legolas to ratować, ale obrażeń brakuje.
Chociaż?
White Knight, White Knight nie znajdzie eliminacji na Decapie. Okej.
Jak laska nie oglądaj dupy, to jest red flag. Ja nie jestem laską.
Po tak dobrym
Tutaj
Coś kiedyś ogoliłem.
początku, no tutaj myślę, że przede wszystkim G K musiałoby wypuścić ten mecz.
Tutaj, przy, przy końcówce, ale to jest długa historia i bardzo romantyczna.
Bardziej niżeli Bar- Może takie wyłapanie midlanera rywala byłoby dobre, ale jak chcesz wyłapać Irelię?
O Jezu.
Jeszcze jest to w stanie wyklikać. Od razu zarzucony bullet time, ale Giu cały czas się trzyma. Czy Giu tutaj przetrwa? Ostatecznie nie. Decap cały czas żywy, brakuje w tym momencie Legolasa i drużyna G K tutaj wygra po całości.
Decap. Jo.
Rozniesiona Barcelona w pył. No i co, no warto było szarpnąć, ale ostatecznie z tego mecz przegrywasz.
leci tepek do bazy. Będzie koniec gry.
Siu. Rybson, zdarza się widzieć TikToki w stylu
Tak.
Aspekcie trochę podbugowany.
zarabianie w internecie jest takie proste, ale tobie się nic nie chce robić.
Nie od dziś wiadomo, że State czasami dzieją się różne rzeczy, nie najlepszy z Barcelona G K jeden do jednego, dwadzieścia cztery minuty.
I takie turbo flexowanie się pseudokasą, rozumiem, to jest jakaś motywacja czy reagowanie na coś, to takie coś. Albo ja wiem. I ma akurat robienie kasy w internecie jest banalnie proste, szczerze.
A Los Ratones ciągle pełna.
Wystarczy, wystarczy chcieć.
Tutaj już mecz zagrali.
Chłopaki nawet nie zaczęli.
Nie mówię o jakiejś o ogromnej kasie, ale tak po prostu jak, jakiekolwiek, jakąkolwiek kasę.
Co tam na streamie nie ma nic? Rzeczywiście dużo do pogadania.
A ci ludzie, co robią, nagrywają tego typu materiały, to oni kasy nie mają wcale jak coś.
Już tak dużo zostało.
Co robić, żeby robić hajs? Różne rzeczy, Sons of the Sea.
Startowanie problem. Później jeszcze dropy F P S-ów Nemesisa.
Taka nazwa drużyny. Son, son, Sons of the Sea.
Aj, Neme.
To już bardziej so, Sons of Sea chyba bardziej, żeby ten.
Co to za sprzęt?
Sos. No nie, po prostu z wami konfrontuję każdy pomysł, jaki jest. Ja lubię, jak ludzie w donatach się pytają streamerów, co by robili, gdyby nie streamerka, a większość odpowiada, no jakieś
Castem, a teraz Nemesis ma problem. I też jest pauza.
Też bym chciał od dziesięć F P S-ów.
biznesy. No ja w boosterkę bym poszedł, ku...
I że nie da się inaczej.
Normalnie <laughs> na streamie, oficjalnie.
Ale ciekawe.
Jest dużo rzeczy, w jaki sposób możesz za, za, zarabiać na, na, w internecie.
To może faktycznie jest to zagraża.
Chociaż na przykład robienie to, co Lewus robi.
Myślę, że na...
A teraz nie wiem, jak na boosterce płacą, szczerze mówiąc.
Takie, takie drobne, drobne rzeczy.
Kiedyś spoko kasa była z tego, ludzie sobie mieszkają za to kupowali.
Wiesz, czasami...
Znam ziomka na przykład co trzysta tysięcy zarobił na, na boosterce, ale wszystko przepierdolone, jakieś śmieszne rzeczy.
Nie wygląda się się
Z jakiś temu.
Nemesis robi streama.
Wtedy temu nie było, jakieś inaczej to było.
Czasami też pomoże. Chodź.
Nawet wiesz, montażystą możesz zostać, no
Bardzo jak
No musisz jakiś mix zaoferować w zamian.
dużo rzeczy możesz robić jako w internecie.
Albo nie wiem, jakieś skiny porozdawać albo coś w zamian.
I łapać doświadczenie. Ważne jest to, żeby po prostu nie
Właśnie Riot nic nie daje.
No właśnie,
brainrucić, nie? Bo możesz,
Proszę ja.
jest tak...
bo możesz po prostu w, w łeb lansować jakimiś, jakimiś wiesz, cały czas brainrot into brainrot into brainrot into brainrot.
Nie wiem.
No można tak robić, ale po co? Czemu tego nie oglądasz? Tej gry? Nudy w coś, te gry Los Ratones. Imo. Serio. Strasznego, strasznie nudnego lola grają. Nie wiem dlaczego. Na screamach to lepiej wyglądało. Elo, pa.